Wielu facetów, słysząc, że jego dziewczyna leci na tropikalne wakacje z koleżankami, nawet nie podejrzewa, jak to wygląda naprawdę. Myślą: słońce, drink z palemką, trochę zdjęć na Instagramie i niewinny odpoczynek od codzienności. Ale rzeczywistość bywa bardziej gorąca, niż przewiduje prognoza pogody. Dlatego pojechałem tam osobiście. Do kurortu, gdzie każdej nocy setki turystów zapominają, że mają w domu kogoś, kto wierzy w ich dziewczyński wyjazd. I spotkałem świadka, miejscowego ochroniarza, którego turyści nazywają po prostu gorylem. Człowieka, który widział więcej niż niejeden fotograf w klubie i słyszał więcej wyznań niż barman po północy.
Widzisz, bracie, noc tutaj to inny świat. Kiedy muzyka gra, a powietrze pachnie wolnością, dziewczyny gubią zasady szybciej niż klapki na plaży. Na początku wszystko wygląda niewinnie. Taniec, śmiech, drink. Ale im później, tym mniej rozmów, a więcej decyzji, których rano nikt nie chce pamiętać. Lokalsi wiedzą, jak to działa. Komplement, gest, uśmiech i już widać, że wakacje zaczynają się naprawdę. Wystarczy jeden wieczór, żeby dziewczyna, która przyleciała tu odpocząć, zaczęła zachowywać się tak, jakby nigdy nie wracała. Rano tylko cisza, okulary przeciwsłoneczne i ta sama wymówka. To tylko zabawa. A ja wiem jedno. W tym kraju nie ma tylu drinków, ile trzeba, żeby wypić wstyd po takiej nocy.
Tak właśnie wygląda prawdziwa wersja tych wyjazdów. Bo kiedy dziewczyna mówi, że leci na relaks, to tak naprawdę ma na myśli wolność od zasad, które obowiązują w domu. I owszem, każdy ma prawo do odpoczynku, ale nie każdy ma odwagę przyznać, od czego naprawdę ucieka. Jak powiedział mi goryl na koniec rozmowy, tu żadna nie szuka wakacji. One szukają siebie, tylko zwykle znajdują kogoś innego. A faceci w Polsce? Czekają, lajkują, wierzą. Bo prawda, bracie, nie ma lotu powrotnego.